Uniwersytet Śląski przy wsparciu pozostałych uczelni konsorcjum Miasto Nauki Katowice zorganizowało najważniejszy konkurs dla młodych naukowców, jaki się odbywa w Europie i na świecie, bo nie tylko z Europy przybyli młodzi ludzie, aby rywalizować ze sobą w rozmaitych dyscyplinach i być ocenianymi przez profesjonalne jury pod auspicjami Komisji Europejskiej. To wielkie wyróżnienie. Drugi raz ten konkurs, finał tego konkursu odbywa się w Polsce, tym razem w Katowicach. Od 1989 roku EUCYS jest zorganizowany. To prestiżowe wyróżnienie. No, myślę, że w dużej mierze zawdzięczamy go Europejskiemu Miastu Nauki, tytułowi, który został Katowicom przyznany. No i to pozwoliło przekonać Komisję Europejską, żeby właśnie Katowice były miejscem organizacji tego konkursu.
EUCYS był dla mnie bardzo ciekawym doświadczeniem. Poznałem tu ludzi z całego świata. Mój projekt był indywidualny i w całości obliczeniowy, robiony na laptopie i dotyczył projektowania nowych materiałów do ekologicznych baterii. Wszystkie projekty, które były obecne na tegorocznym EUCYSie, były naprawdę bardzo wyjątkowe i myślę, że jury miało bardzo trudne zadanie, aby wybrać któreś z nich. Zająłem pierwsze miejsce, czyli nagrodę pieniężną oraz udział w międzynarodowym seminarium.
To jest wyjątkowa sytuacja, że Katowice taki konkurs organizują, że młodzież, niebywale zdolna młodzież z całego świata zjechała się tu, żeby prezentować swoje dokonania, swoje osiągnięcia. Codziennie przez cały tydzień mogli zwiedzać Katowice, uczestniczyli nie tylko w samych wydarzeniach konkursowych, ale także specjalnie dla nich przygotowanych wydarzeniach rekreacyjnych. Mogli poznać siebie nawzajem, nasze miasto, nasze uniwersytety. No, wielka korzyść dla promocji Katowic jako miasta akademickiego. To już są właściwie młodzi naukowcy. Nawet jeśli wielu z nich to jeszcze uczniowie szkół średnich, to na dobrą sprawę mają już indeksy albo po prostu zaproszenia do studiowania w prestiżowych ośrodkach. Patrzymy na nich uważnie, my naukowcy, na pewno będziemy składać im propozycje studiowania. Myślę, że nie tylko my, ale najlepsze ośrodki na świecie. Tak, to są przyszli liderzy życia naukowego w Europie i na świecie.